Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz. A to są szpiedzy Saurona albo Sarumana. Już siedzą, już czekają, już czekają, kiedy tylko kurom nasypię jakiegoś jedzenia. A propos jedzenia dla kur, moi drodzy, yy, właśnie wróciłem przed chwilą z paczkomatu, w którym czekała na mnie taka pasza dla kurczaków. Yy, tym razem kupiłem z innej firmy, ale ona, zobaczcie, wygląda zupełnie tak jak ta poprzednia. Tutaj w garnku już mam ją rozrobioną z odrobiną wody. Pewnie są głodne, więc za chwilę im to podam. Kupiłem również marchew i ziemniaki dla kur dorosłych. Ale słuchajcie, dzisiaj rewolucje, rewolucje i wielkie zmiany w kurniku Kazika. Dlatego, że zresztą za chwilę sami zobaczycie, nakarmię tylko kurczaki, nakarmię tylko młode kurczaki i za chwilę wszystko sami zobaczycie, bo naprawdę y, zmieniło się wiele. Ale dni są coraz dłuższe, słuchajcie, jest już dobrze po dziewiętnastej, a słońce jeszcze wysoko. Jak to fajnie, jak to przyjemnie, że te dni są takie długie. Dzisiaj był upalny dzień. Dzisiaj był upalny dzień na Mazowszu, bo na przykład na Dolnym Śląsku y, podobno pogoda paskudna. Zobaczcie to, co chciałem wam pokazać, bo yy, tutaj, tutaj w tym wybiegu dla najmłodszych zobaczcie, że zobaczcie, że zostały tylko i wyłącznie czarnuchy, czyli najmłodsi. Są jeszcze dwie zielononóżki, ale tylko dwie, bo tutaj już nie ma. Zobaczcie, jaka cisza i spokój. Nie ma fali młodej zbrodni. Są tylko dwa koguty i cztery kurki. I to wszystko. Gdzie jest fala młodej zbrodni? Zaraz, zaraz wszystkiego się dowiecie. Tak, dziewczyny tutaj jeszcze dostały kolację. O, a ty co tutaj robisz? A ty skąd się tutaj wziąłeś? Hehe, <laughs> przyszedłeś do tatusia?
Proszę, to kolacja. Muszę go złapać, słuchajcie, muszę, muszę go jakoś przechwycić, ale on sprzedać skóry nie chce tanio. No i co? I przechytrzył mnie. Na tym wybiegu biegnie do mnie fala młodej zbrodni, ponieważ ten kurnik i ten wybieg przeznaczyłem dla nich. Więc jakby zatoczyliśmy pełne koło, bo nie wiem, czy pamiętacie, czy nie, ale w zeszłym roku to właśnie stąd wylewała się fala młodej zbrodni i całe koło zatoczyło krąg i zaczynamy od nowa, bo właśnie tutaj będą wychowywały się te podrostki. Natomiast kury dorosłe, natomiast kury dorosłe wszystkie trafiły tutaj, na ten wybieg, ponieważ ten wybieg jest największy. Połączyłem oba stada. Są tutaj oba koguty. Jest Brunner, jest Hans. Natomiast stado Brunera y, dużo liczniejsze, dlatego że dzisiaj, wczoraj wysłałem pięć zielononóżek, tych feniksowych, tych moich zielononóżek po Staśku wysłałem na Dolny Śląsk. Tak więc, tak więc Hansowi zostały tylko dwie srebrzystoszyje i jedna feniksowata. Koguty znają się od, można powiedzieć, od urodzenia, więc nie biją się tutaj o kury, nie walczą. Dobrze, pojedzcie trochę ziarna. To jest, słuchajcie, gotowana pszenica. Gotowaną pszenicę dobrze sobie tak podjeść na kolacyjkę, a za chwilę jeszcze wypuszczę je, za chwilę jeszcze wypuszczę je na zielony wybieg, żeby mogły sobie tam pohasać, pogrzebać, powybierać. Będę musiał też zabezpieczyć tą trawę przecież, żeby mi nie zdewastowały. Zobaczcie, że również zmieniłem, tak jak zwykle na, już na sezon letni to robię, zmieniłem tutaj te drzwi do kurnika. Te pełne, masywne, ciężkie, ocieplane drzwi zostały zdjęte, natomiast założyłem Taką ażurową siatkę, żeby kury miały czym oddychać. Zwłaszcza że jest ich tutaj już dużo więcej, jest kilkanaście razem z kogutami, więc w tej chwili mają czym oddychać, w nocy nie jest im gorąco, rano widzą wschód słońca. Słuchajcie, ja zabalowałem trochę wczoraj wieczorem, oglądałem pewien program w telewizji i tak sobie siedzę i słucham i, i myślę, co te koguty powariowały, pieją w nocy, o co im chodzi. Spoglądam przez okno na wschodnią stronę, patrzę, a tu już się robi widno. I sobie myślę, o żeż ty Kazik. Jest godzina czwarta, siedziałem, słuchajcie, do czwartej godziny przed telewizorem. Koguty dopiero uświadomiły mnie w tym, która jest godzina, więc dzisiaj jestem troszeczkę, jak to się mówi, niewyspany. No ale co? Trudno. Dobra. Wypuszczam to towarzystwo. Wypuszczam na zielony wybieg. A tego jednego uciekiniera będę musiał przechwycić. U, tak, uciekinier przechwycony, a wy też, proszę bardzo, zapraszamy na zielony wybieg. No i zobaczcie, zobaczcie, już mi wchodzą, już wyczuły pismo nosem, że trawka świeża, trawka zielona i już zaczynają dewastację. Ale ja wam na to nie pozwalam, bo ta trawa musi się jeszcze dobrze ukorzenić, zakorzenić. No i co, słuchajcie, zielononóżek nie ma. Zielononóżki pojechały do pana Sławomira Stankiewicza i pani Bożenki na Dolny Śląsk. Pan Sławek nawet przysłał mi dzisiaj filmik. Słuchajcie, wysyłałem kury opcją ptaki kurierem i muszę powiedzieć, że naprawdę jestem zadowolony z ich usług, dlatego że paczka została odebrana, przesyłka z kurami została odebrana ode mnie wczoraj o godzinie trzynastej. Natomiast dzisiaj myślę, że około godziny dziewiątej rano kury były już w górach na Dolnym Śląsku, więc zobaczcie, jak sprawnie to wszystko załatwili.
No to zaraz dostaną słomę, czyli yy, ściółkę wióry plus dwadzieścia procent słomy, tak jak Kazik kazał. A teraz dziewczyny, chodźcie, kochane moje księżniczki.
Uwaga, poczekaj, wstawimy tam karton.
A, wstawimy karton, dobrze.
No, można. Tylko żeby nie wyleciały.
Wyjmiemy, zaraz dostaniecie pić.
Okej.
Już jajeczko pierwsze, Bożenko, już jajeczko zniosły w trasie.
Tak?
No.
O, to dzielne.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzielne kobietki.
Dwa jajeczka.
Ja nie jestem Kazik, ale lubię dawać gazik.
Piękne.
No co? Pięknie. No co się dzieje?
Jakie piękne są.
No moje. Piękne jesteście, piękne. Ale zaraz wy jesteście za malutkie, dlatego z wyrola Rafała.
A dwa jaj... O.
Rafał, ty je zarąbiesz na śmierć. To!
I, i dwa jajka.
Dwa jajka, one będą osobne, bo on je zarąbie. Zaraz dostaniecie picie, dziewczynki.
No.
No co? Słyszycie?
No, to jest wasz przyszły facet.
Przyszły facet biedny.
Fajny chłopak.
O! Brunner nie pozwolił Hansowi wskoczyć na kurę. Nie wiedzieć dlaczego, bo przecież zielononóżka, ta jedna jedyna, która jeszcze u mnie została, jest ze stada yy, Hansa. Ale widzę, że jak oni są, jak te dwa koguty są na tutaj, na tym dużym wybiegu, to są zazdrośni o kury, niezależnie czy to jest jego kura, czy yy, nie jego kura, to strącają się z tych kur. Natomiast na całe szczęście nie dochodzi między nimi do jakiejś krwawej walki. Dobrze, ja zostawiam, zostawiam, yy, niech sobie tutaj pochodzą, niech sobie podziobią. Wrócę jeszcze na chwilę yy, tam do kurników, zobaczę, czy w ogóle są jakieś jajka, dlatego że słuchajcie, yy, kury najprawdopodobniej są w okresie pierzenia się. Ja znajduję w kurnikach mnóstwo piór, więc yy, pewnie ten okres już, już właśnie nadszedł. A co za tym idzie, kury przestały się nieść. Niosą się bardzo słabo i jeśli chodzi na przykład o jajka lęgowe, no to po pierwsze, słuchajcie, z uwagi na to, że stada są połączone, to jajka lęgowe, takie czysto rasowe, można powiedzieć, już na ten sezon się skończyły. Ja mam jeszcze uzbieranych kilka, yy, około dziesięciu jaj od kochinów i dosłownie kilka jaj od zielononóżek. Za chwilę zobaczę, co tam jeszcze będzie w kurnikach. Yy, Ktoś tam się już do mnie zgłaszał po te jajka. Jeśli dobrze pamiętam, to pani Katarzyna, aczkolwiek chociaż, chociaż jeszcze nie odpisałem. Co tam się dzieje? Chociaż jeszcze nie odpisałem, to na pewno odpiszę. Pani Katarzyno, proszę się nie niepokoić. Po prostu yy, mam dużo roboty i tyle. Ona coś tam znalazła. A tutaj walki, walki. Fala młodej zbrodni. Jedne są starsze, drugie są młodsze. No i tak to się właśnie kończy. No ale zerknijmy do kurnika. O, widzicie? Zobaczcie. Pióra, pióra. Wszędzie pióra.
No i nie ma, nie ma. To wszystko, te, te wszystkie, które są, to są plastikowe, a poza nimi nie ma nic, także yy, kury pierzą się na maksa. Ja ustawię tutaj ten zegar, bo wczoraj chyba przełączyłem go na tryb ręczny. Auto. Ok, program losowy, program, ok. Nie, no jest ok. Także powinien się, powinien się włączyć. A tutaj? Dobra, na razie jeszcze jest widno, więc pewnie dlatego się nie włącza. O, zobaczcie, kolejne, kolejne pióro. Tak, do pana mecenasa, do loży V I P-ów i promotorów zaglądniemy w poniedziałek, bo wtedy będę miał przygotowaną y, tabliczkę y, z nową osobą, a może będzie jeszcze ktoś więcej, któż to wie. Natomiast, natomiast tutaj te kurczaki, zwłaszcza, zwłaszcza te czarne, słuchajcie, słabo, bardzo słabo yy, rosną, bo o ile jeszcze, bo o ile jeszcze wśród tych czarnych są dwa, które w miarę dobrze się rozwijają, no to zobaczcie, o, tutaj rośnie jakiś, jakiś kolejny malutek. On cały czas kwili, on cały czas piszczy. Właściwie, no słuchajcie, no on już ma ze trzy tygodnie, to na pewno. Jest jakiś dziwny. Skrzydła mu rosną, a on nie rośnie. Yy, więc nazwałem go, <laughs> no zgadnijcie jak go nazwałem. Nazwałem go Malutek dwa. Natomiast zobaczcie, te duże to są jego rówieśnicy. I on też powinien być taki duży, a nie rośnie. Tak więc y, bardzo ciekawa sprawa. Bardzo ciekawa sprawa. No są tutaj Ayam Cemani i, i czarne feniksy. Zobaczymy, jak będą wyglądały, yy, kiedy będą dorosłe. Na razie yy, po prostu czekam. W tym materiale, słuchajcie, będę pomału dążył do końca. Będę się pomału z wami żegnał, bo jest już późna godzina. Materiał jeszcze trzeba zmontować. Ostatnio nie bardzo mi się udaje wrzucanie filmów tak, żeby były na godzinę szesnastą. Musicie mi wybaczyć, musicie zrozumieć. Jest mnóstwo pracy w ciągu dnia, a ja nie zawsze mogę sobie pozwolić na to, aby yy, zacząć nagrywać, przerywając jakąś tam inną robotę.
Ale jak na razie udaje mi się i z tego się cieszę, jak na razie udaje mi się wrzucać filmy zawsze w poniedziałek, środę i piątek. W niedzielę mamy live'y o siedemnastej trzydzieści. Tak więc myślę, że źle nie jest. Dobrze, pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów, tych, którzy oglądają Kurnik Kazika, widzów z kraju, z zagranicy, z Europy, z Azji, z Ameryki i z Afryki, pingwiny na Antarktydzie, Polaków na wyspach, Polaków w Hiszpanii, w Irlandii, we Francji, na Madagaskarze, w Australii, w Ekwadorze, na Hawajach i na wszystkich innych wyspach ciepłych i zimnych. Mówił do Was Kazik. Teraz idę dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.